Siemaneczko, z tej strony Shin, a to jest Parkour, parkour, oh yeah, parkour, parkour, wchodzimy na ten świat. Reach me, poczekaj, jo, pilniczek, nie. Dobra, już jest, reach me. Zobaczmy, co to jest. Tu chyba z tego, co ja wiem, to tu, to, dobra, mam peaceful. Z tego, co ja tu wiem, to będzie ten. Wow, matko. E, tam było coś takiego. E, leave blocks. Don't break. Don't cheat. Don't leave map a boundaries. Coś tam, coś tam, T P. To, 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 to. Można w ogóle tepać się. Dobra, ciul. Jedziemy. Co ja mam? Coś mam. Jump boost. I wow. Czyli coś mi się wydaje, że to trzeba do tego być. Trzeba mieć coś takiego. O, i teraz. A. Woohoo! Pierwszy checkpoint. Proszę państwa. Jestem z siebie taki zadowolony. Ja tu nie, nie umiem szybko, bo się kurde... O, stąd chyba można skoczyć. Ale... Ja tutaj zacheatuję. Będę się starał cheatować. Kurde, znowu. Chyba... Chyba tak można, bo... Niby tam jest checkpoint, nie? Ale... To tam będzie wracał, skoro tutaj może... Ej, nie doskoczyłem. Czekajcie. Czekajcie. O, dobra jest. Dobra, dobra jest. Dobra nasza ojcz. W ogóle czekajcie. Nie to. Nie to. To. Poczekajcie. Yy, yy, troszkę możemy mieć.
Słabo mnie może słychać, więc postaram się to poprawić. Przecież ja jestem dokładny i teraz mnie już na pewno lepiej słychać, proszę Państwa.
O. Zaraz się kurde będę darł, bo się zaraz już zacznie wkurzać. Jestem człowiekiem wyjątkowo nerwowym. Więc ze mną spokojnie. Ale bambuko. O. Dzień dobry, dzień dobry, już jest na dole. Oh yeah. Fucking say. What the fuck say?
Ugh. What the fuck say? Chłopaki, ja się tu coraz bardziej boję. A to nie można tak zrobić. Nie można znowu zcheatować? Nie, nie zcheatowałby? Jakby chciał. Nikt niego nie widział. Jakby coś, to ja grałem uczciwie. Ej, tam coś było, jakieś zwierzę? Czy mi się tylko wydawało? Tu chyba nie można mieć zwierząt z tego co ja tutaj widzę. Trzeba z double jumpem. Już przeszedłem tyle. Już jadę czwarty, czy tam czwarty już jadę. Jestem koksem. Co pewnie znowu double jump. A czy się ten... Jump boost. Jump boost. Jumbo. A! A, ja to myślałem, że mam jeszcze. Co to ma być? Ja pierdzielę. Teraz weź się, człowieku, wracaj. Hmm. Skoro wiedząc, że już mam tutaj double jumpa, po prostu będziemy sobie skakać. O, znowu. Ale to speed? Mam speeda, tak? Eee, I nie doskoczyłem. Może tutaj się też da cheatować. Czy, jak, prze, prze, jak wiecie, przecież przedtem czytałem, e, było nie cheatuj. A ja i tak to cheatuję, bo ja jestem taki chłopek od cheatowania. Kurde. Ale co za idioci robili to ma... Matko, mogą mnie. Dobra, to nie są idioci. Fajna mapa ogólnie. Tylko jak ktoś mógł nie przemyśleć tego, że ktoś będzie tak. O, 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 yeah. Teraz tak. Mm, mm. Oh yeah, baby fucking say. Oh yeah. Oh yeah. I jo. Wiśta. A no nie pokazałem sobie skilla, a muszę pokazać. Oh yeah. Mm.
Mm. Dobra nasza. Ua, bua, jaki kuks. Chyba tu trzeba było z double jumpem, więc... Jeśli tutaj nie doskoczę, to lipa będzie. O. <laughs> Ja chodzę cały czas tam. Tu wystarczy coś. Ua! Ale to się nie da z double jumpem. Nie da się tam doskoczyć, no. Ściszę sobie. Nie, no nie będę chciał. O nie. <clears throat> Fu, fu, fu. O kurde! Teraz wrócić się tam, to jest pikuś. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. To był taki y, specjalny rip. Żeby było też zabawy. Ho, ho. Hią, hią, hią. Byłem, byłem. Na tych poziomach przecież ja byłem. Ale żeby nie być taki, to jeszcze sobie skoczę po to, żeby mieć super jumpa. Oh yeah, fucking, fucking. To może tutaj się da. O, da się. Ale mi to nie pasuje tam u góry. Uff, dobra. Ej, no. Jać. Ja. O, książka. Ha! Tyle dobrego. Mogę rozwalać? Nic nie mogę.
Skurczę, byczek. Ja pierdzielę, jak tu jest wysoko. Strasznie mi się podoba na tym teksturpaku słońce. Takie ła, ła, ładne jest. I ładne. Teraz tak, jak to trzeba zrobić, żeby... A ja chyba mam pomysła. A coś takiego. Nie, to tak... Ogólnie to, ogólnie, ogólnie, ogólnie to ja mam na kon... Na, nie na kontrolerze czy jakoś tak, tylko... Na kontrol to ja mam właśnie ten. I tutaj się nie da wyskoczyć. Szczerze mówiąc, nie testowałem tej mapy. Szczerze mówiąc, to troszkę testowałem. Do... Do... Ja chcę być z wami szczery. I testowałem ją do trzeciego tego, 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 tego parkuru. Albo do drugiego. Fuck say! Widziałeś to? Nie, dobrze. No. Jestem z powrotem. Oczywiście będziecie mogli też wy też poskakać na tym parkurze. I ja znowu spadłem. I tak, będziecie mogli, będziecie mogli sobie testować, czy dalej dojdziecie, czy ja, czy bliżej. Bo link do pobrania będziecie mieć na dole. Ja się zaczynam wkurzać. Ja pier... Ja!
No co to miało być? Szmaciajstwo jedno. Nie, to P P. Okej. Jest coraz gorzej ze mną. Moja książka. Majna książka. Welcome. <laughs> Welcome. Ale tu jest taka góra przewalona, że no nie wiem, dlaczego ja od tej strony żem przyszedł, ale dobra, skoro już jestem, skaczemy dalej. Zaraz to ogólnie skończę, bo bo, bo mnie już to zaczyna tak denerwować, że zaraz wyłączę tą grę. No nie! Także dziękuję. E, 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 czekajcie. A co tam jest ogólnie? A, a. Czekajcie. Lines of checkpoint first checkpoint. File word edit. File word edit. Coś tam się tutaj źle wydarzyło. Nie, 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 nie rozumiem. Tutaj też nie można wejść. Coś tam fire word edit. Dobra. Żeby było ładniej. O, ładne odbicie oczywiście. Ładne odbicie, bo mi się czanki nie załadowały. <laughs> Ale o jajko! Patrzcie, jaki będzie. Boom headshot. No troszkę me, me, me metrów brakło. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pod tym odcinkiem musisz zostawić lajka, komentarz, subskrypcję. Znaczy nie pod odcinkiem. Subskrypcję yy, zostaw pod kanałem. A resztę zostaw pod od, odcinkiem. I także dziękuję, że obejrzeliście to i cześć!